I want to thank also B C T for everything you do to partner with the U S government at this time of uncertainty. It is amazing for me to bear witness to how much Gdynia and Gdańsk have changed in the last thirty years, because the last time I was here was thirty years ago, and even the container facility here is like a brand new city. And this entire region is like a brand new set of cities. The point I'm trying to make is that Poland has shown that it has a great power, and that is an openness to change.
Dziś ważny dzień dla miasta, ale także myślę, że ważny z punktu widzenia polskiej obronności, wojny na Ukrainie. Od rana Gdynia gości nie tylko marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych, ale także dzisiaj złożył wizytę bardzo szczególną pan ambasador Mark Brzezinski. No, osoba bardzo szczególna, e, czująca na, nasz kraj, czująca wiele wyzwań, e, znakomicie rozumiejąca kontekst Polski tych wydarzeń, które dzieją się na Ameryce. Stąd tak ważne jest to, żebyśmy wspólnie zaznaczali te obszary współpracy. Jest ta współpraca wojskowa, ale też jest współpraca gospodarcza. To ważne, by armia miała wsparcie, jednocześnie to jest też gospodarka, to jest rozwój, to są pieniądze, które pozostają w naszym mieście. Także bardzo się cieszę, że wszystkie te aspekty wizyty pana ambasadora przebiegły tak znakomicie. A muszę przyznać, że pan ambasador ma wiele sympatycznych, emocjonalnych wspomnień związanych z Gdynią. Mieliśmy okazję wymienić jego fantastyczne wspomnienia i wrócić do chwil dla niego ważnych i też ważnych dla pana profesora Zbigniewa Brzezińskiego, ojca pana ambasadora, który też silnie budował relacje między Polską a Ameryką.